To jest skład gospodarzy Pogoń Grodzisk Mazowiecki. W bramce jeden Kieszek, następnie od
On miał mniej udany, a ten sezon idzie, autostrada otwarta do Ekstraklasy.
bezpośrednio na antenie telewizyjnej naszej telewizji regionalnej. My zachęcamy do oglądania naszego spotkania w aplikacji mobilnej Smart TV i na tvpsport.pl. Dzisiaj moderatorem Multiligi na TVP3 jest Dominik. Na siłą rzeczy, też patrząc na aurę, w której obecnie jesteśmy, Konstantyn. Lewa noga i 1-0. Nie, Adamski! Łapie Perchel. Jak niewiele Adamskiemu potrzeba, by sobie... Dwa Warszawa jest po prostu gotowa do gry, dlatego dostaje tyle szans. No i świetnie w drużynę z Grodziska udało się ich wkomponować, a tymczasem Puszcza już w polu karnym Pogoni. Kieszek po raz pierwszy musiał się wyciągnąć.
Ale tak łatwa do obrony, bo zobaczmy, Cholewiak szedł na swoją lepszą lewą nogę i naprawdę było blisko.
Ma trochę miejsca Oliwier Olewiński. Zgrywa głową Jaroń, jest Jędrasik, Jędrasik i broni Perchel. Perchela intuicyjna, choć niewiele mógł zrobić się bramkarz Puszczy.
Tak, no tutaj widzimy, że kapitalnie to wydaje mi się, że Wisła sama sobie może tylko ten awans już bezpośredni odebrać.
No zobaczmy, będzie szansa dla drużyny z Grodziska, broni Perchel, jeszcze Jaroń tutaj chciał finalizować i jaka decyzja arbitra. No jest Jędrasik, może to będzie ten gol, którego chcesz i szukasz. Adamski też szukał trafienia, ale strzelił prosto w Perchela.
Ale zobaczmy, od czego się zaczyna ta sytuacja. Od złego wybicia mógł wyciągnąć o wiele, wiele więcej. Strony. I zobaczmy, jak idą zawodnicy Pogoni na szybki atak.
Jest Adkonis, Adamski, Jaroń, czwórką atakują gospodarze, Jędrasik, Perchel wypluwa.
I to była dobra próba Jędrasika, naprawdę fajne uderzenie, soczyste.
Chyba ma taką odwagę w sobie, tutaj jeszcze raz, jak bujnął. Łoś i Konstantyn. Konstantyn prosto w Perchela z delikatnymi problemami. W Pruszkowie Pogoń Grodzisk Mazowiecki po pierwszej części spotkania remisuje z Puszczą Niepołomice. Lepsza delikatnie ekipa gospodarzy, aczkolwiek
Jedna lub druga drużyna będzie musiała więcej zaryzykować i pójść po bramkę, a wtedy będzie worek od Mikołaja bramek w Pruszkowie.
dwa bramki.
No to dzisiaj Adamski pokazuje, że napastnik nie biegający w formie i mający to coś, stoi w miejscu,
Kieszek piąstkuje
I ma trzy doskonałe sytuacje.
na naszych ekranach, a to jeszcze raz jak do tego uderzenia się zebrał. Taka piłka dla
I oddaje uderzenie. Tak musi grać dzisiaj typowa siódemka, jedenastka, czyli boczni pomocnicy. I mamy.
Adamski! Adamski! Adamski z trafieniem dla gospodarzy, chociaż cieszy się Kuba Konstantyn. Nie zmienia to jednak tego, że Pogoń Grodzisk na prowadzeniu, a my patrzymy, jak to wszystko w polu karnym Puszczy wyglądało.
Zobaczmy, mamy sytuację pod bramką Pawła Kieszka, szybko piłka przeniesiona i mamy pierwszą bramkę. Strzelcem, tak jak powiedziałeś, Kuba Konstantyn i Adamski. Adamski tutaj.
Adamski. Gra Puszcza. Stec do Korczakowskiego, Kieszek wyciągnął się w ramce.
Zobaczmy. Kapitalne dośrodkowanie. I nie w ten ruch, co trzeba tutaj. Widzimy, wszyscy zawodnicy w świetle bramki tutaj stoją na linii bramkowej, więc piłka będzie dokręcana.
Cholewiak.
Dobra piłka!
Wow! 1-1! Mówiłem, pachnie tutaj, pachnie golem dla Puszczy, pachnie remisem, pachnie takim wynikiem i to się dzieje po kolejnym rzucie rożnym.
Czyli moje słowa, jeśli odwiniemy to, co powiedziałem przed 30-40 sekundami, stały fragment gry. W dzisiejszym zawodników, czy Adamski, tak jak dobrze widzę, stoi na strefie i ona musi go przejść.
Barczak i Simon broni Kieszek, ależ to była piłka! Ale teraz doświadczenie Kieszka przydało się w bramce gospodarzy.
Powiedziałem, jeśli gra z lepszą drużyną, Zawisza pokazała stały fragment gry.
No, zobacz zamieszanie, gdzie jest piłka w bramce!
I Kasper! Kasper!
Piłka w bramce! Puszcza na prowadzeniu, choć ten gol Śmiglewskiego nie będzie... Nie, Barnowski góruje, Adamski chyba będzie tę piłkę wybijał, a arbiter ten mecz kończy 1-1.
No i mamy koniec.
Lepsza wydawała nam się Pogoń.